Witam na Plocki kanał w moim kolejnym filmie. Dzisiaj w rolach głównych ponownie Plocki LEGO. Przygotowałem dla Was recenzję zbiorczą dwóch zestawów z serii LEGO Bionicle o numerach 70779, to jest Obrońca Skał oraz 70785, to jest Potachu Władca Skał. Co sądzę na temat obu setów dowiecie się oglądając ten materiał. Najpierw omówię obroncę skał, a później przejdę do potachu. Zapraszam! Oba pudełka wykonano z delikatnego kartonu i mają kształt charakterystycznych ośmiościennych brył, które znamy z serii Lego Bajoniku. Na przednich ścianach obu opakowań widzimy zbudowanego obrączkę skał, pochatu władcę skał, logo Lego. Przedział wiekowy, numer zestawu, a także jego nazwę. Z tyłu pudełek znajdziemy kilka ilustracji przedstawiających funkcje specjalne naszych bohaterów maski mocy, kilka ostrzeżeń a pudełko z pochatu zawiera również krótki mini-komiks. Opakowania bardzo mi się podobają, ale najwyższy czas Otworzyć je i zobaczyć, co zawierają w środku. Jak już wspomniałem we wstępie, na pierwszy ogień idzie obrońca skał. Bierzemy nożyk. Przecinamy dwie tasienki. Otwieramy pudełeczko. Wysypujemy jego zawartość. Co my tu mamy? Instrukcja oraz dwie torebki z klockami. Przed Wami niewielka instrukcja budowy. Na pierwszych stronach znajdziemy mini-komiks oraz zalecenia dotyczące składania naszego modelu. Dalej mamy już poszczególne kroki budowy, które tradycyjnie u LEGO są bardzo przejrzyste i czytelne. Kroków budowy jest 25. Na końcu instrukcji znajdziemy zestawienie wszystkich elementów występujących w tym zestawie oraz zestawienie wszystkich bohaterów występujących w tej serii LEGO Bionic. Oto klocki, z których za chwilkę zbuduję naszego obrońcę skał. W zasadzie są to standardowe elementy, które często spotykamy w serii LEGO Bionicle. Widzimy tu części szkieletu oraz pancerza naszego bohatera, złącza kulowe, które posłużą do budowy ruchomych węzłów, czy metaliczne elementy ciała naszego bohatera, takie jak nogi, stopy, dłonie czy głowa. W samym LEGO BIONICLE ja właśnie najbardziej cenię te elementy tego typu, a to ze względu na ich fantastyczne kształty, dużą dbałość o detale, a także wysoką jakość samego odlewu. Oprócz tego widzimy tu jeszcze kilka odnóży do czachopająków, dwie maski, kilka groszków, trochę elementów technikowych, a także chów oraz zębów. No, tyle gadania, ja zabieram się za budowę. Oto ukończony obrońca skał oraz czachopająk. Budowa zajęła mi około 5 minut i nie sprawiła żadnych problemów. Wszystko składa się łatwo i przyjemnie, nic nie trzeba wciskać na siłę. I każde połączenie jest zawsze łatwo dostępne. Dlatego pierwsze wrażenia po budowie są bardzo pozytywne. Przyjrzyjmy się obu modelom nieco dokładniej. Zaczynamy od czachopająka. Czachopająk składa się z sześciu elementów, z maski w kształcie czaszki oraz z pięciu odnóży, z których cztery są jego kończynami a jedną jest ogonem, jak u skorpiona. Każde takie odnóże jest ruchome, a z tyłu pająka znajdziemy dwa zaczepy, dzięki czemu pająk może w prosty sposób przyssać się do twarzy obrońcy skał. W założeniu ma to działać mniej więcej tak. W pierwszym ataku pająk za pomocą swoich odnóży ściąga obrońcy jego maskę, a w drugim za pomocą trzymaczy przysysa się do jego twarzy. Na końcu zaciska jeszcze na obrońcy odnóża, żeby było go trudniej usunąć. I w ten sposób czachopająk przejmuje całkowitą kontrolę nad ciałem swojej ofiary. Pajączki są więc bardzo funkcjonalne ja je bardzo lubię, bo fajnie się prezentują, szczególnie gdy położymy obok siebie sporą ich liczbę. Poza tym, świetnie sprawdzają się nie tylko w serii Lego Bionicle, ale i w każdej innej serii Lego w klimatach science fiction. Przed Wami główna atrakcja tego zestawu, czyli obrońca skał. Figurka jest wysoka. Prawie na 15 cm i szeroka, prawie na 10. Z przodu wygląda świetnie. Bardzo fajnie dobrano kolorystykę. Wszystkie kolory świetnie się tu komponują. Brąz, przezroczysta jasnozieleń oraz ten metaliczny kolorek wyglądają po prostu świetnie. Elementy pancerza są bogate w detale. Fajnie też wyglądają kolczaste dodatki na stopach oraz na prawym ramieniu. Z tyłu niestety nie jest już tak dobrze. Tutaj plecy oraz nogi nie są okryte żadnym pancerzem i figurka wygląda przez to z tyłu nieco ubogo. Ja mam nadzieję, że Lego kiedyś ulepszy te elementy pancerza tak, że będzie nim można okładać. Części ciała z każdej ze stron. Kozacko wygląda natomiast broń naszego obrońcy. Bronie bohaterów zawsze były mocną stroną serii LEGO Bionicle. Zawsze były one duże, interesujące i epicko wyglądały. Tak jest i tutaj. W nasze ręce dostajemy wyrzutnię pocisków. Jak widać, pocisków jest 6 i stanowią je przezroczyste, jasnozielone groszki. Z pocisków strzelamy, kręcąc tym oto tutaj kołem zębatym. Ja może zademonstruję, jak ta broń strzela. Muszę przyznać, że jak na tak nowe groszki, to ich zasięg i siła rażenia. Jest całkiem spora. Naprawdę fantastyczna broń. Figurka jest bardzo pozowalna. Zapewnia jej to aż 13 połączeń kulowych. Węzły ruchome znajdują się: dwa w stopach, dwa w kolanach, dwa w biodrach, dwa na ramionach. Dwa w łokciach, dwa przy dłoniach oraz jeden ruchomy węzeł do poruszania głową. Dużą zaletą figurki jest również jej stabilność. Zapewniają to dość duże stopy, dzięki którym figurka, figurka jest stabilna nawet w najdziwniejszych pozach. To fajnie, bo dzięki temu model ten jest fotogeniczny. I przy jego użyciu możemy sobie zrobić sporo fajnych fotek. Na temat tego zestawu to już wszystko. Czas zająć się zestawem numer 2, czyli Pochatu Władcą skał. Przed Wami pudełko zawierające Pochatu Władcę skał. Otwórzmy je. Do przecięcia są tu dwie. Basienki. I zobaczmy, co znajdziemy w środku. Widzimy tu instrukcję, element szkieletu władcy skał oraz dwie torebki z klockami. Instrukcja budowy naszego bohatera rozpoczyna się od mini komiksu i kilku zaleceń dotyczących składania tego modelu. Dalej mamy już instrukcję właściwą, która składa się z 25 kroków budowy. Dodatkowo mamy tu jeszcze trzy strony pokazujące nam różne warianty uzbrojenia władcy skał. Pod koniec instrukcji znajdziemy jeszcze zestawienie wszystkich elementów znajdujących się w tym zestawie oraz zestawienie wszystkich bohaterów występujących w tej serii Lego Bajoniku. Wśród elementów, z których powstanie władca skał pohatu ewidentnie dominuje kolorystyka ciemnoszara oraz metaliczna. Przepięknie wyglądają wszystkie elementy ciała naszego bohatera: głowa, nogi, klatka piersiowa czy stopy. Ilość detali na tych elementach wprost zachwyca moje oczy. Podobnie jest z klockami, z których zbuduję broń bohatera czyli dwa bumerangi. Oprócz tego widzimy tu jeszcze elementy technikowe szkielet naszego bohatera kilka kłów oraz zębów, złączki kulowe, odnóża, czachopajonków, trzy maski mocy, a także części pancerza naszego bohatera. Jeden z tych elementów otrzymał przepiękny nadruk. Czas rozpocząć budowę. Składanie naszego bohatera zakończone. Zajęło mi to około 10 minut, a sama budowa była równie przyjemna jak budowa obrońcy skał. Czytelna instrukcja, brak elementów, które trzeba wciskać na siłę oraz łatwy dostęp do wszystkich połączeń sprawiają, że budowa tego zestawu to czysta przyjemność i każdy, nawet najmłodszy pan Lego, powinien sobie z budową tego zestawu bez problemu poradzić. A teraz przyjrzyjmy się tym modelom nieco dokładniej. Czachopająk atakujący władcę skał jest identyczny jak ten w zestawie z obrońcą. Jak widać zastosowano tu te same kolory, te same kształty i tą samą ilość odnóży. Podobnie jak każdy inny pająk śmierci, także i ten potrafi przejąć całkowitą kontrolę nad swoją ofiarą. Żeby to zrobić, pająk najpierw za pomocą swoich odnóży pozbawia ją maski mocy, następnie przysysa się do jej twarzy i na końcu zaciska na niej swoje odnóża, żeby go było trudniej usunąć. W ten sposób ofiara pająka jest całkowicie pozbawiona kontroli nad własnym ciałem. Pajączki są więc bardzo funkcjonalne, ja je bardzo lubię, bo fajnie się prezentują, szczególnie gdy położymy obok siebie sporą ich liczbę. Poza tym świetnie sprawdzają się nie tylko w serii LEGO Bionic, ale i w każdej innej serii LEGO w klimatach science fiction. Władca skał mierzy około 20 cm wysokości i jest szeroki, na około 15 cm. Z przodu figurka wygląda rewelacyjnie. Popatrzcie tylko na te wszystkie detale na elementach pancerza. Odlano tu takie szczegóły jak płaty zbroi, siłowniki czy sprężynki. Wygląda to naprawdę świetnie. Oko cieszą też dodatki w postaci kolcy na prawym ramieniu. Fajny. Element z nadrukiem na klatce piersiowej oraz ciekawa maska, którą możemy zawsze zmienić na złotą. Tylna część figurki jest niestety znacznie słabsza. Nogi są tu całkowicie odkryte, przez co nie uświadczymy tu żadnego ładnego detalu. Myślę, że LEGO ewidentnie powinno jakoś zmodyfikować te elementy pancerza. Tak, aby można było nimi pokryć cały szkielet naszych bohaterów. Obecne rozwiązanie jest dla mnie tandetne. Na plecach bohatu zamontowano jeszcze jego uzbrojenie alternatywne, czyli ostrze, oraz mechanizm służący do poruszania prawą ręką. O którym więcej powiem później. Główną bronią władcy skał są dwa. Bumerangi. Bumerangi prezentują się tak. Przypatrzcie im się uważnie, bo wyglądają rewelacyjnie. Są bogate w detale, możemy zmieniać ich kąt, a w tym miejscu posiadają łopatki dmuchawy, które unoszą naszego bohatera w powietrze. W tym celu mocujemy oba bumerangi do stóp figurki. Następnie wyciągamy z pleców jej ostrze i wkładamy je w dłoni. Figurka gotowa do lotu wygląda tak. Podobnie jak obrąca skał, także i pochatu jest figurką bardzo pozowalną. W modelu zastosowano aż 13 połączeń kulowych co daje 13 węzłów ruchomych, z czego dwa są w stopach, dwa w kolanach, dwa w biodrach, dwa w ramionach, dwa w łokciach, dwa w dłoniach oraz jeden do poruszania głową. Fajną, choć według mnie trochę niepotrzebną funkcją jest możliwość poruszania prawym ramieniem za pomocą żółtego pokrętła znajdującego się z tyłu figurki. Dla mnie jest to funkcja niepotrzebna, ponieważ osobiście wolałbym sterować tym ramieniem po prostu ręcznie. Dużą stabilność tej figurce zapewniają ogromne stopy, dzięki czemu utrzyma się ona w pozycji stojącej, nawet w najdziwniejszych pozach. To tyle na temat władcy skał pochatu. Czas na podsumowanie obu zestawów. Z obu zestawów Jestem zadowolony. W zasadzie dopatrzyłem się w nich tylko jednej wady, czyli kiepskiego wyglądu z tyłu figurek bohaterów. Wszystko inne jest bez zarzutu. Duża stabilność i pozowalność obu bohaterów, ładna kolorystyka, czyli fajny wygląd z przodu, no i do tego te wspaniałe, epickie bronie. To wszystko sprawia, że nie żałuję ich zakupu i gorąco Wam je polecam. Powoli zbliżamy się do końca tego materiału na zakończenie kilka zapowiedzi. Moim kolejnym filmem będzie recenzja dość starego i małego zestawu z serii Lego Star Wars o numerze 9489. Wybrałem ten setik, ponieważ tematycznie i klimatycznie nawiązuje on do mojego nowego moca, który jest już w połowie ukończony, i chciałem, żeby ta recenzja wprowadziła was trochę. W jego klimat. Poza tym chciałem pozdrowić wszystkich moich widzów. Pozdrawiam użytkownika Kuba Lisek, który bardzo mnie o to prosił. Komentujcie ten film, udostępniajcie moje materiały, trzymajcie się, cześć!